Cześć, cześć, witam wszystkich. Nie martwcie się, otworzyłem klapę celowo. To tak nie wygląda normalnie. Maska silnika jest uchylona. To nie jest fabryczne spasowanie z takim, z taką tolerancją. Dobra, pokażę wam szybciutko, z czym to się je. Co dzisiaj mamy. dwieście trzydzieści pięć trzydzieści pięć R dziewiętnaście. Oczywiście wentylowane tarcze z przodu, jak w każdym aucie dzisiaj. I no prawie każdym, ale w zasadzie można powiedzieć, że każdym. Czerwony duży zacisk. Opony Conti. Z tyłu musi być to samo. W takich autach raczej nie mamy zabaw z różnicą ogumienia przód-tył. Są zwykle te same opony z przodu i z tyłu. Wentylowane tarcze z tyłu też, jak widzicie, malowany zacisk. Zimówki Conti Winter Contact. Mimo ciepłego dnia, ciepłego asfaltu, zimówki. Nagrywałem przed chwilą dla Was wrażenia z jazdy, które już niebawem wrzucę na kanał. Myślę, że może, mogą Was zainteresować. Tamten film może Was zainteresować. Tu pokażę Wam ciekawą rzecz, jak w F jeden światełko, co prawda jest to światło przeciwmgłowe, e, nietypowo zamontowane, e, nie światło stopu, no ale wiecie, no to w, jak pada deszcz albo mgła jest, no to w F jeden też pulsują takie czerwone światełka na dole, więc można jakąś analogię tu dostrzec. Wydech seryjny, który brzmi... No, spoilerów nie będę robił. Ewentualnie Wam dzisiaj w filmie jeszcze pokażę. Jeszcze Wam zaprezentuję. Dwie końcówki. Żadnej lipy nie ma. Tu są dwie rury oczywiście. i trzydzieści N. N Performance jest to wersja Fastback, co oznacza, że jest bardziej rodzinna. A teraz Wam pokażę coś fajnego. Spójrzcie, tego pewnie się nie spodziewaliście, co? Mamy... To nie jest atrapa. To jest rura, jakby element, można by powiedzieć, klatki bezpieczeństwa. Oczywiście tu nie mamy klatki, ale na pewno pomaga to usztywnić konstrukcję. Gorzej, jeśli chcielibyśmy złożyć oparcia i przewieźć coś. Tu mamy, oprócz tego mamy próg i jeszcze do tego dojdzie ta rura. Ale wiecie, no, kto by się tym przejmował? Tu raczej do Ikei takim autem się nie jeździ na duże zakupy. Ten samochód do czego innego służy. Jeśli chodzi o wysokość, no to też trzeba uważać, wysocy ludzie, ale w wersji Fastback nie będzie to problemem. Można uderzyć się w zamek. To na uwadze dla wysokich. Proszę bardzo.
Tak wygląda. Kwestia gustu, czy się komu podoba, czy nie. Na pewno funkcjonalny, na pewno jest to bagażnik spory. Załadowaliśmy tutaj wczoraj duże zakupy, jeszcze było mnóstwo miejsca. To za to należy się plus. Jeszcze mamy jakiś tu haczyk, można coś powiesić. Tu mamy dwunastowoltowy do stu osiemdziesięciu watów aż. To też w autach z tamtego rejonu świata to jest norma. Zwykle mamy sto pięćdziesiąt, chyba w Niemcach jest do stu pięćdziesięciu, z tego co pamiętam. I haczyk. No i ta rozpórka, która no zaskoczyła mnie, powiem wam szczerze, mnie zaskoczyła. Oczywiście pozytywnie. Zamykamy. I miły odgłos zamknięcia. Przyjemny. Mamy też ma ładny akcent sportowy na klapie bagażnika. Zaraz się schowam, nie martwcie się. Tak jest, to jest rozpórka, tak jak tu piszecie. No mówię właśnie rozpórka. Z tyłu to wygląda akurat tak, jak wygląda, bo przed chwilą to było studio nagraniowe. Fotel ustawiony na mój wzrost i fotelik dla dziecka. Szału nie ma, aczkolwiek przyjemnie się zapina dzieci w tym samochodzie. Nie ma problemu, pasy chodzą luźno, są wystarczająco długie. Jest, jest ok. Skrzynia biegów, coś wspaniałego. Coś wspaniałego. O tym za chwilę będzie więcej. Tylko się schowam do środka. No i popatrzcie, jeszcze szybciutko rzucimy z tej strony. No a silnik, oczywiście. No po coś otworzyłem tę klapę. Już wam pokazuję. O ile to otworzę, czekajcie. Dobra, nie mamy tu oczywiście teleskopów. To nie jest ten segment, więc trzymam. dwa zero turbo, dwieście siedemdziesiąt pięć koni, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów, troszkę ponad trzysta pięćdziesiąt niutonometrów z funkcją overboost do trzystu siedemdziesięciu kilku. Także jest się czym bawić przy niedużej masie auta, wynoszącej jak to w, typu, w przypadku hot hatchy około półtorej tony. No mamy całkiem żwawą zabawkę. Niewiele ponad sześć sekund do setki. Nie jest to najszybsze auto w stawce, ale tu nie chodzi o osiągi. W tym aucie to wszystko, wszystkiego się dowiecie we wrażeniach z jazdy, które dla Was nagrywałem. Tu akurat lakier chyba też nie jest super mocny, bo już jakieś tam malutkie odpryski są, no ale to się zdarza. No ja na moim Mustangu też tam miałem po chwili, więc jak kamyczki polecą czy coś, to zawsze malutkie rzeczy pojawią się prędzej czy później na, na masce czy na, na zderzaku. Dobra, ładujemy się do środka, pakujemy się. Zaraz Wam opowiem chwilę o wnętrzu tego samochodu, bo w tym roku będziemy taką mieli koncepcję. W ogóle siemanko. W tym roku będzie taka koncepcja pracy z autami. Pierwszym filmem będzie wprowadzenie, będzie prezentacja auta w tej mojej miejscówce, którą dla Was robię. Drugim filmem będą to wrażenia z jazdy, trochę bardziej zaawansowany montaż, no dużo bardziej. Montaż takiego odcinka zajmie od sześciu do ośmiu godzin standardowo, więc trochę trzeba posiedzieć przy filmie, ale myślę, że to będzie najfajniejsza rzecz. Najpierw prezentacja statyczna, pokazanie auta, omówienie wnętrza, a potem już wrażenia z jazdy razem z przebitkami, jakimiś fajnymi ujęciami, tak bardziej profesjonalnie, ten kompletny, pełen test. Trzecim odcinkiem ewentualnie będą jeszcze Będzie jeszcze sesja z night drivingu. Nie z każdym autem da mi się to zrobić. Z Mazdą planowałem, próbowałem, no ale jak zwykle życie napisało inny scenariusz. Wiecie jak jest. Nie żyję z tego. Nie jestem dziennikarzem motoryzacyjnym. Mam jeszcze masę innych spraw i, i moją pracę w zawodzie. Dobra, to gwoli wyjaśnienia to by było wszystko. Teraz tak. Klameczka. Zacznę od tego, co mi się nie do końca podoba. Pamiętacie test Citroena Jumpera? Jak narzekałem, oczywiście tam to był wół roboczy. No to już nie. To się ugina w ręce. To się naprawdę ugina w ręce. Mogliby to jakoś ładniej e, z- zaaranżować. No nie pamiętam, żeby takie jaja były w Leonie Cupra, czy w Megance R S, czy w Focusie R S. Aż tak tanio nie było. To jest, zaczynam, przypominam, zaczynam od tego, co mi się nie podoba, bo dowiecie się w czasie jazdy, wrażeń z jazdy, jak wspaniale tym autem się jeździ. Panel czytelnie wszystko rozłożone, jest dobrze. Jakość tworzyw, tu nie jest twardo, plastikowo. Oczywiście to wszystko nie wygląda jakoś imponująco, wszystko jest w jednej tonacji kolorystycznej, szału nie ma, nie porywa nas to, ale y, mogło być, mogłoby być zawsze gorzej, mogło być jeszcze taniej. Cena też nie jest jakaś, <laughs> tak, nie urwi, słuszna uwaga, postaram się nie urwać w końcu łapy, kontrabas i gitara basowa i klawisz, to w paluchach trochę siły jest, ale no aż tak źle nie jest, to jest dosyć grube, tylko mówię, no może to moja złośliwość się czepiam, ale wygląda to niezbyt okazale. No popatrzcie, z tej strony tak samo, no brzydko, no tak po prostu brzydko. Opisujemy wnętrze, żeby nie było, no każde auto traktujemy tak samo, bez żadnej taryfy ulgowej. Kierownica już jest dużo przyjemniejsza, mamy niewiele obrotów od skrajnych, o czym będzie wszystko. Wszystko to Wam pokażę, żeby teraz nie było dublowania w, we wrażeniach z jazdy. No ale może odpalmy ten silnik. Guzik odpalenia, żeby już Was nie trzymać w niepewności. Sprzęgło, hamulec. Odpalamy. I teraz tak, tu jest zabawa z konfiguracją w tym samochodzie wielu rzeczy. Mamy między innymi takie rzeczy jak na kierownicy, co cieszy, Drive Modes, tu mamy Drive Mode, klikamy, przechodzimy i odpaliliśmy w sporcie, bo byłem ostatnio w sporcie, a właściwie w N, to zaraz do tego przejdę. Tu mamy sport, jak widzicie, a tu mamy flagę, akcent sportowy i zobaczcie, szachownica jest. Ja jeżdżę w N Custom, Custom, czyli o tym wszystkim się dowiecie w czasie wrażeń z jazdy. Ale teraz posłuchajcie, uchylę szybkę nieco jedną, nieco drugą i posłuchajmy tego. Tak, ktoś tu pisze, jakie plaściury. No plaściury są. A to moderator. <laughs> Cześć, Wirus. Dobry, dobry, witam wszystkich. Witam wszystkich. Przybywajcie, przybywajcie na live'a, bo dzieje się. Posłuchajcie teraz w plenerze.
<laughs> Nie będzie to ten sam banan i ta sama radocha, co z deptania V osiem, to chyba oczywiste, ale jest super, jak na dwa litry, zaturbione dwa litry w serii, seryjny wydech, rewela. Podoba mi się. Dobra, jeśli chodzi o deskę, to pokażę Wam, bo to w czasie wrażeń z jazdy będzie wystarczająco wiele rzeczy do omówienia. Tu tym przyciskiem na kierownicy zmieniamy sobie na wyświetlaczu. No widzicie, spalanie to omówię w czasie To omówię w czasie jazdy, no szesnaście, ponad szesnaście. Przypomnę, że to jest moje średnie spalanie z V osiem na całym przebiegu. Nie pałowałem torowo, nie jechałem jak emeryt, no ale sporo, sporo. szesnaście cztery od odbioru auta i spójrzcie na wskazówkę stanu paliwa. Spójrzcie. Ja już wyjeździłem grubo ponad połowę baku, więc będziemy tankować co dwieście pięćdziesiąt dwieście siedemdziesiąt kilometrów. No często. Mały bak paliwa. Nie sprawdzałem w katalogu ile ma, ale mały. Tu mamy takie fajne wskazania. Zobaczcie. To się na pewno przyda. Temperatura oleju, moment obrotowy i jeszcze mamy sprężarkę. Mamy wykres dla sprężarki, dla turbo. I tyle. To by były najważniejsze rzeczy. Teraz, jak uruchomimy tą szachownicę, możemy sobie wyświetlić N-Custom i teraz zobaczcie, ustawienia. Pyk, jedziemy w ustawienia i można to sobie wszystko konfigurować. Silnik, y, mamy oczywiście w sport, bo to są moje ustawienia. Y, międzygaz, o rev matchingu, to wszystko będzie w technicznym odcinku. O, uchwyt odleciał od kamery, to się nie przejmujemy. Y, to wszystko jest ustawione w sporcie, wydech jak, jak najbardziej Sport Plus. W podwozie możemy też regulować tu układ kierowniczy, układ sterowania. Zaraz Wam opowiem Wam wszystko w, w odcinku z jazdy, dlaczego normalna, a nie Sport Plus. Bądźcie cierpliwi. E S C oczywiście w sporcie. No i napęd tu mamy, przestawiamy jeszcze co tam było. Eee, nie ta łapa podwozie. Tu mamy zawieszenie normalne. I dlaczego nie Sport Plus, ani Sport? Opowiem Wam to wszystko we wrażeniach z jazdy. Teraz jeśli chodzi o panel, no, klimatyzacja czytelnie wyświetlona. Tutaj mamy dwa aż dwunastowoltowe złącza, gniazdo do podpięcia sprzętu, U S B, A U X, także mnogość sprzętów możemy podpiąć. No i przejdźmy do najważniejszej rzeczy. Skrzynia manualna. Tu mój ekwipunek sprzętu. Oprócz tego, czym teraz nagrywam, to jak widzicie, trzeba mieć parę rzeczy do rejestrowania dla Was materiałów, ale skrzynia jest kapitalna. Posłuchajcie tych odgłosów. No teraz jak na złość na tym podłożu nie ma tego mechanicznego, takiego metalowego odgłosu. Czekajcie, może trochę pojadę kawałek. Przy okazji zobaczycie kamerkę cofania. Szału nie ma. Linie się skręcają, skręcają. No ale rozdzielczość też nie powala. Duży ekran przynajmniej, więc coś tam widać. No i posłuchajcie, jak jedziemy. <laughs> No, będą emocje, będą emocje. I teraz posłuchajcie skrzyni, jak pracuje skrzynia. No dobra, jakoś to nie wychodzi teraz. Jest bardzo precyzyjna, bardzo mechaniczna, wspaniale wbija się biegi. Moja jedyna uwaga to jest to, że przydałby się wbudowany short shifter. Jeśli byłaby to jeszcze, o taki byłby skok lewarka, powiedzmy maksymalnie taki, a nie taki, to by, to by było siódme niebo. Bylibyśmy w niebie, naprawdę. Troszkę za długie, na przykład pamiętając Megankę R S, to skomentowałem w wrażeniach we wrażeniach z jazdy. Pracuje to mniej więcej jak skrzynia w Leonie Cupra, natomiast jeszcze chyba, jeszcze jest o ząbek przyjemnie, jeszcze tak bardziej angażuje. No i sama gałka też bardzo fajna, bardzo fajnie leży. Wysokość tej gałki jest super. Tu podłokietnik akurat twardzizna, no ale nie można mieć wszystkiego w takim aucie, jakbyśmy chcieli. Zawsze coś musi być nie takie, jakbyśmy chcieli, coś musi być skopane. No to wszystko wiadomo, to wszystko będzie plastikowe, podobnie w Megance też. Nie oczekujmy tego, to są w miarę tanie auta jak na okolice trzystu koni i, i ten segment, więc muszą być gdzieś te oszczędności. Gdzieś to wszystko musi być wytanione. Ale to nie ma znaczenia i tego wszystkiego dowiecie się w odcinku z jazdy. Tak, spore spalanie i L S D, elektroniczna szpera. To wszystko będzie, nie będę teraz rozwijał wątku, bo nigdy nie skończę. Słuchajcie, muszę jeszcze powiedzieć o ym, Poznaniu. Stanąłem na głowie i chyba uda mi się zrobić tak, że będę w sobotę. No, wypadałoby, żebym był w ten ważniejszy dzień, tak jak w zeszłym roku, no ale nie, na arenie vlogerów oczywiście mówię. Muszę wrócić w piątek do pracy, do Warszawy. Znowu będę na wariata leciał na sobotę, pewnie w piątek w nocy będę jechał, ale na to wygląda, że będę na arenie vlogerów w sobotę, jeszcze nie znam godziny, w sobotę i w niedzielę, albo tylko w sobotę, zobaczymy. To wszystko jest kaskaderka w tym roku. Także stay tuned, jak to mówię, nigdy nie wiadomo. To chciałem wam jeszcze zakomunikować ważna rzecz odnośnie Poznania, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wystąpię w sobotę. Także zobaczymy się. Fajnie będzie, miło będzie, jak ktoś przyjdzie. Moi mili, jeśli chodzi o to, co tu mamy przed nami, to jeszcze nie kojarzy się z takim sportowym klimatem jak w Megane C R S. Myślę, że się ze mną zgodzicie, jak popatrzycie na to. Natomiast na pochwałę zasługuje to, że podgrzewanie kierownicy jest, działa, podgrzewanie trójstopniowe fotela działa, było zimno, sobie użyłem tego bardzo przyjemnie. No to są miłe rzeczy, to są naprawdę miłe rzeczy. Jeśli traktujemy takie auto jak auto na cały rok, daily, a da się, o czym się dowiecie we wrażeniach z jazdy, to naprawdę to są potrzebne, miłe rzeczy. No takie dźwięki, brzmienia typowe już, że jak coś tam sam informuje, komunikuje, że coś tam dzwoni czasami więcej niż byśmy chcieli, ale nic. Nawet patrzcie, mamy pamięć fotela. Odnośnie pozycji za kierownicą i wysokości fotela, poczekajcie na wrażenia z jazdy. A kiedy były pytanie, kiedy wrażenia z jazdy? Już niebawem. Jeśli to wrzucam w piątek na kanał, jeśli oglądacie to na kanale, to prawdopodobnie zdam radę przed Poznaniem wrzucić wrażenia z jazdy yy, Hyundaikiem będą w poniedziałek. Tak myślę, jeśli tylko dam radę z montażem, bo to pewnie z siedem osiem godzin mi zajmie grubszy montaż. Dobra. Moi mili, Pomału żegnam się z wami. Dzięki, że byliście dzisiaj. Autko jest... Autko jest... Nie, nie powiem, nie powiem. Poczekam, poczekam, <laughs> poczekacie trochę na, na moją opinię, bo nie będzie to spoiler. Także już niebawem wrażenia z jazdy. Przypominam, to jest ramówka na ten rok, czyli tego typu prezentacja, potem film, już bardziej emocje z jazdy. No i ewentualnie night driving, nie z każdym autem, rzecz jasna. To by było na tyle. Dzięki, że byliście. Jak dacie lajka, będzie mi miło. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie, już w odcinku z wrażeń z jazdy. I do zobaczenia w Poznaniu. Trzymajcie się.